Dzisiaj mamy samochód, samochód Toyota Yaris jeden i mamy tu zamontować centralny samochód i jest po prostu oryginalnie pilot jest taki, czyli nie ma centralnego pilota, wszystko się zamyka ręcznie. Tym, żeby zamontować, no niestety nie, nie jest takie proste. Tak jak na przykład zaczynamy od y, klapy. Fizycznie nie ma tutaj siłownika. Ktoś tu coś próbował, ale nie wyszło. Powiem tak, no nie jest taka proste w tych samochodach. Niestety w każdych jednych drzwiach trzeba będzie zmontować siłownik. Tak samo tu w klapie. Jest dwie opcje. Można siłownik oryginalny, ale nie ma tutniku, uchwytu. Można ten taki uniwersalny. I to jest tak, próbuję na tym, tylko że problem polega na tym, że wtyczka jest, ale w wtyczce nie ma prądu, czyli musimy się dostać do tej wtyczki drugiej, czyli tutaj. I tutaj do tej drugiej musimy przepchać nowe przewody aż do sterownika z pilota. Także zaczynamy. No i tak mamy siłownik zamontowany. Powiem tak, ciężko to było rozpracować, ale sprawdzamy efekt. Działa poprawnie, ale problem był takim, że tutaj mocowanie niestety brakowało takiej oryginalnej blachy. No i tak myślałem na różne sposoby, jak to zrobić, bo to co przyszło, przyszło takie coś, to niestety do tego, że było jeszcze jedną blachę, które po prostu nie, nie było. No to więc myślałem na początku, że jak nic takiego nie będzie, że zrobię coś takiego, ale później pomyślałem jeszcze inaczej to zrobiłem. Po prostu namierzyłem tak, żeby to otwierało, zamykało. Tutaj wziąłem symetrycznie, nawróciłem jeden otwór, drugi otwór. No i tu zrobiłem takie podkładki, tylko tak myślałem, jak to zrobić, takie długie tuleje. Po prostu wziąłem sześć nakrętek ósemek, postawiłem pod kątem prostym, dokręciłem śruby. Trochę mi to zeszło, ale efekt końcowy jest, działa. Druga rzecz, był problem tu taki, że wtyczka fizycznie była, ale niestety prądu nie było, czyli trzeba było się dostać do tego przewodu tutaj. No i cały przewód do samego przodu do centralki pilota, trzeba było nowy przewód przepchać, bo Oryginalna instalacja po prostu nie miała, bo fizycznie tutaj zamek był tylko z klucza, także mamy teraz zrobione. Będziemy tu składać klapę. No i tak mamy już bagażnik zrobiony, czyli klapa działa z pilota. Teraz jest gorsza sprawa zrobić sterowanie zamka centralnego w drzwiach. Opcji jest wiele. Powiem tak, ja akurat mam taki zestaw siłowników. Wiadomo, że tu jest po prostu drzwi są takie i zamki po prostu, że nie ma centralnego. W zamku nie ma siłownika i nawet nie ma uchwytów na siłownik. I teraz jest tak, można kupić zamek z uchwytami i siłownik, ale jest coś drogo. Albo można kupić sam siłownik. Tak zwane te siłowniki są uniwersalne. No i trzeba tak dopasować, żeby po prostu nie mechanicznie, tylko elektronicznie to działało. Tu akurat mamy trzy przewody na mikroprzełącznik i dwa na sterowanie siłownika. Także bierzemy się za tapicerkę, sięgamy i będziemy działać. No i tak mamy już fizycznie siłownik zamontowany. Teraz co nam zostało? To nam tutaj do podłączenia pięć przewodów. Także będziemy to łączyć dalej. Zobaczę, czy to dobrze działa. Tylko jak to sprawdzić? No trzeba prądu, także będziemy to łączyć. Dwa kable będzie zasilanie siłownika, trzy kable będzie do mikroprzełącznika. No i tak mamy wszystko sprawne. Robimy próbę. Zamykamy go. Działa. Otwieramy. Działa. To samo z klapą. Otwiera się. Zamykamy. Zamknięte. Otwieramy. Otwiera się. Także mamy samochód zrobiony.